Cześć! Jesteśmy właśnie w mieszkaniu Gosi i Bartosza, ponieważ się wyprowadzili. Znaczy Ula jest. Ja z nią tam nie jestem. Ja siedzę w ogóle w pokoju sama i nie mam życia. Tak, tylko że problem leży w tym, że Ula jest tutaj sama, bo wszyscy sobie poszli. Ale ogólnie plan jest taki, że ma zostać tutaj u nich na noc, bo mają pokój gościnny i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie jest to mieszkanie to takie ładne, żółto-granatowe, które mi się najbardziej podoba w tym dodatku, w tym mieście i tak dalej, tylko że zmieniłam oczywiście dużo, dużo rzeczy tutaj. Tutaj jest Gosi pracownia, tutaj jest poniekąd Bartka pracownia. Ona jest malarką, a on jest muzykiem, więc trzeba było jakoś to podzielić. I tutaj jest właśnie też takie łóżko gościnne, także spoko. Okej, tylko tutaj krzywo krzesła ustawiłam, mnie to denerwuje strasznie, ale już nie mogę tego zmienić. Niech będzie. Tak, zagrałam oczywiście kilka dni. A, i w ogóle mam teraz taki system... Jezu. Drze się, jak nie wiem. I mam teraz taki system... Ktoś mi zasugerował w komentarzach, żebym wydłużyła życie simów, bo zdecydowanie za krótko to wszystko trwa, że tam Ula była tylko trzy tam odcinki i już, o, dorosła. I rzeczywiście ja też mam poczucie, że strasznie szybko to wszystko leci i ja nigdy nie zdążam tych aspiracji wypełniać i tak dalej. A powinnam to robić. Tylko że różnica między normalną długością życia a długą długością życia jest tak ogromna. O, Ula nam się wkurzyła na film. Okej. Jest tak ogromna ta różnica, że jakbym miała grać na długim, to chyba bym... Jezu. To ja bym tu ze starości umarła ja szybciej niż te simy. I tak, i więc stwierdziłam, że zrobię sobie taki mały kompromis i takie małe ułatwienie w postaci takiej, że jak będę grać poza nagrywaniem, tak jak ostatnio kilka dni, to wtedy będę wyłączać starzenie się. Będę sobie tam wypełniać te wszystkie moje cele, które tam potrzebuję zrobić, a oni po prostu nie będą się starzeć wtedy. I myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie. A ty jesteś śpiąca, a ty miałaś iść gdzieś. To weź sobie, utnij sobie leniwą drzemkę. No i taka rozgniewana będziesz szła teraz na randkę, Ula. Ojej. Gdzie oni poleźli? Ja nie wiem. Wpuścili ją do środka i poszli sobie. Znaczy ja jeszcze rozumiem Bartek, bo on do pracy musiał. O, Gosia idzie, no w końcu. O właśnie. O właśnie, bo tylko 13 osób lubi mojego fanpage'a, więc jeszcze pewnie większość z was nie wie, że Gosia zmieniła zupełnie swój wygląd. Ścięła włosy, zmieniła ciuchy. Tylko ta purpurowa szminka została. Tak, to jest nasza ciocia Gosia właśnie w tej chwili. Tak teraz wygląda. Niedługo się zestarzeje i się zrobi siwa, no trudno. Najwyżej jej tam jakoś to zmienimy.
Okej, wystarczy tego gadania. Trzeba iść na randkę. Głodna jesteś, to może pójdziesz na kolację z którymś ze swoich kolegów. Już nie jesteś w żałobie w końcu. Mieszkasz teraz sama i w ogóle dom bananów też się trochę zmienił, ale do tego przejdziemy. Tak. Więc myślę, że z Wojtkiem powinna najpierw się spotkać. Możesz zaprosić go na randkę, mam nadzieję. Nie możesz? Nie, zaraz, to się tu robi. Zaproś na randkę. Trochę późno jest, ale niech będzie. Wojciech Patora. A jest w ogóle tutaj... Kurde. Jest w ogóle opcja... Okaż niepewność. Co? To nie chciałeś na randkę? No co ty gadasz? Co jest z tymi facetami? Ja nie wiem. Dobra, czekaj. <laughs> Starzenie się jest nadal wyłączone w tej chwili, więc jakoś się nie boję, że mi czasu zabraknie. Jest coś takiego jak zapytaj o zostanie na noc, czy coś takiego? Nie można? Zaproś do wprowadzenia się. Nie, on dopiero co się wyprowadziła. Chyba nie ma. A można tak po prostu zostać się ma, ja tu będę spać? Nie wiem, zabawnych to raczej nie. Działania. Nie ma. No to nie. To będziemy sobie siedzieć, jak nas wygoni, to trudno. To pójdziemy do domu. No i dlaczego on nie chciał na randkę iść? No co jest? Dlaczego? No... A weź zaproś tego drugiego, może on się zgodzi. Starałam się, żeby była taka sama... Taki sam poziom relacji mniej więcej między nią i Karolem i nią i Wojtkiem. Żeby były równe szanse i tak dalej. Aha, jeszcze bardziej. A skąd ty wiesz, że... Nie było żadnego powiadomienia, że się nie zgodził. Ja nie wiem, bez sensu. Gosia, byś ugotowała coś do jedzenia, a nie stoisz i oglądasz telewizję. No dobrze, to Ula coś ugotuje wam. Grymza, tak, tak, właśnie. Tilapie z patelni wam zrobi, proszę bardzo. Czyli rozumiem, że na randkę nie można ich zapraszać, widocznie za niski jest poziom tego różowego paska czy coś. Myślałam, że po prostu musi być cokolwiek, żeby można było zaprosić.
Co ty zrobiłaś? No co? No właśnie. O, Bartosz wrócił. Dzień dobry. I śmieje się jak Markiplier. Dlaczego się śmiejesz jak Markiplier? Bartosz... Aha, bo ty jesteś chory, masz tygrysicę. A, Gosia sobie maluje. No fajnie im się tu pewnie mieszka, no. Dobra, Ula, bierzesz prysznic i idziesz spać. Zobaczymy, czy cię wygonią. A jutro spotkasz się tak neutralnie ze swoimi kolegami. Może jednak najpierw z Karolem? Nie wiem, zobaczymy. I zobaczymy, co z tego będzie. No, Ula, chyba się wyspałaś już. Co jest? Weź jakieś płatki. Przynajmniej tutaj nie jest tak, że jak się robi coś w lodówce czyjejś, u jakichś innych simów, to oni wtedy się wkurzają. I chcą cię wyprosić, dlatego że się wzięło płatki z lodówki. Nawet jeśli się jest u własnej, nie wiem, matki, albo kuzyna, albo ciotki, albo u kogoś. A tutaj luz. Dlaczego oni się nie potrafią sobą zająć w ogóle? Dobra, Ula, idziemy stąd, zanim coś im się stanie niedobrego, bo widzę, że nie dają sobie rady w ogóle z niczym. Do domu idziemy, czy gdzieś? No, w sumie najadłaś się, wykąpałaś się. Pani droga, idziemy gdzieś się tam umówić w parku czy coś. Może jednak z Wojtkiem. Jak już jesteśmy w San Myshuno, to może pójdziemy sobie po prostu tutaj. Aha, ty jesteś spięta. A gdzie on zniknął? Ej, on przed chwilą tu był. Co? Jak to się... A, w ogóle dowiedziałam się, że on jest trenerem. Znaczy, no to jest taka praca widmo. W sensie, tak jakby bibliotekarz kiedyś dawno temu. Jeszcze za czasów młodej Hani. Że jakby się tutaj wprowadził, to już nie będzie. No jak to za... Dobra, w dupie z tobą, Wojtek. Karol, chodź tutaj. Ten Wojtek to jest jakiś, nie wiem.
Shubini.
<laughs> Jakiś dziwny.
Woomshaya. Befite Shamagra.
Jest zajęty trenowaniem ludzi pewnie na siłce.
Grinoy.
No, a Karol zaraz tu będzie. No i proszę bardzo. Co to, kto to jest? Jadwiga jakaś się do nas zbliża. Jadwiga Borowik. Wow. W ogóle to podoba mi się to miejsce. Fajnie tu. Tylko że tylko niektóre rzeczy są ośnieżone. No cóż. No a ten Karol to zamierza się tu pojawić kiedyś, czy raczej jednak nie? Rozmyślił się też? Też jest zajęty?
Halo? A już zajść na siłownię po prostu. Ja już nie mam siły. Idź na siłownię, bo ja już nie mam siły. Idź se, kurde, sama i zobacz, czy tam ktoś będzie. To ty idź sobie A, bo ty miałaś ten... W czasie... Fu. Jak to się nazywa? W stanie pobudzenia miałaś trenować, tylko że to do granic wytrzymałości, więc najpierw musisz tak normalnie. O, proszę bardzo, Karol przyszedł. Dzień dobry, panie Karolu. O, Gosia też przyszła. Cześć. Przytulmy się.
Apiumwanafesh. Brush. Tedu.
Tak, od razu z 50 osobami gadasz. Dobra, pogadaj z nim o jakimś tam o pogodzie.
Tupkiyemf.
W ogóle jedna rzecz mnie zadziwiła, jeśli chodzi o Karola, że przecież on jest dobry i jednocześnie
Gelna Blash.
pracuje w przestępczości.
Gorba.
Ciekawe, nie?
Vadish.
Oczywiście to wszystko jest losowe, tylko że to takie śmieszne. Fajny ma brzuszek.
Niborf. Lefina Selena.
Pewnie dlatego tak często na siłowni jest. W tej żółtej bluzie.
Felina.
Jakoś nie podnosi wam się za bardzo ten. Weź się odśwież i trochę poflirtujesz z nim bardziej, to może coś się zacznie dziać. A wieczorem spotkamy się z Wojtkiem i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może będzie miał w końcu czas. No i gdzie on poszedł? Czy ktoś może mi powiedzieć, dokąd on poszedł? Aha, umyć się, okej, to poczekaj na niego jak jakiś prześladowca. Wiesz, wyjdzie w ręczniku i w ogóle. Jeszcze bardziej flirciarska się zrobisz. A, nie możesz wejść, bo to jest męska łazienka. Możesz go zawołać? Nie? O Boże. No dobra, ubrał się. No to chodź tutaj, no. No zlituj się, człowieku, no chodź tu. Nie. Karol! <laughs> No ja nie mogę, no weź, no chodź tutaj, no. No, no fajnie, ale... Jak ja uwielbiam to, że można tak po prostu sobie budować na parcelach. Boże, to jest najlepsza rzecz, jaką zrobili w tej grze. To tyle ułatwia.
Dobra, okaż podziw. No to teraz wyjdzie. O Boże. Dziwnie w sumie wyglądasz w tym dresie jak facet trochę. Masz zero talii w ogóle.
Gusham. Tribnafenib.
No ale okej.
Whips by yen.
On też.
Ah, Bikaba.
<laughs>
Muskatibs.
Okej, jesteś flirciarska, to weź może o takie coś zrób.
Yabanu Darza. Gachoy?
I takie coś zrób. Uhuhu, włożyłaś mu rękę w brzuch, nieźle się zaczyna. Wymień się numerami, tak jakbyś do niego nie dzwoniła wcześniej.
Wabana. Enloy.
Ale ma głos. Pochwal wygląd. Na razie tylko taki flirt, bez żadnego większego fizycznego kontaktu, typu przytulanie i tak dalej. A może jeszcze raz flirtuj. Czy on ma też różowy telefon? Sorry, ale to trochę zabawne. Gosiak wyciska. No i co? Jezu, jakie ręce! Jak można mieć takie ręce? Człowieku. Jezu, masakra. Jak nadmuchany, no. No nieźle, Ula, ja nie wiem. Co ty wyrabiasz?
Torka?
Dobra, zobaczymy, jak to się samo potoczy. Może ze względu na stan emocjonalny jednak postanowi z nim flirtować czy coś i będziemy mieli i Karola, i Wojtka z głowy. Całkiem wysoki głos ma jak na takiego pakera, pewnie sterydy bierze. <laughs> A spróbuj coś, czemu nie, czekaj. Spróbuj z nim poflirtować, zobaczymy, czy to nie będzie jakieś super niezręczne. <laughs> Zaraz pewnie wszystko zepsuję właśnie w tej właśnie chwili. A nie, patrz. Kurde. Ale nic się nie podniosło. Dobra, na razie z nim sobie damy spokój, na razie mamy z kim flirtować. Dobra. Czy możesz się w końcu umówić z tamtym gościem? Tylko najpierw się ubierz jakoś normalnie. To możesz iść gdzieś po prostu z Wojtkiem wreszcie. O, wiem, gdzie pójdą. Niech pójdą do loży w przestworzach. Tam będzie romantyczna aura i tak dalej. Może się coś uda. Dobra, może usiądźcie sobie. Głodna jesteś, ale dobra, dobra, to może poczekać. O, pięknie, pani Agnieszko. Dobra, na razie small talk i tak dalej. Porywająca historia.
Wasabis Danka. Shiban Yabans. Olnab. Pifatau Befang. Ruhain. Bunichi Parsife Frobin.
Poznaj. Już nie jest flirciarska, ale myślę, że już niedługo.
Yanafe Wati. Nabakuzif?
Gdzie ty? No dobra, skoro przerwa, to przerwa, to od razu sobie coś zjesz. Teraz jest skupiona? A gdzie romantyczna aura? Fajnie, że jesteś w klubie i masz za mało zabawy. Dobra, tańcz może sobie z nim. Nie, nie można? Tańcz razem.
Descos?
Uuu. Nieźle. Masz to po mamie. Głodna znowu jesteś? Przecież zjadłaś frytki. Dobrze, trzymając frytki może spróbuj jednak z nim poflirtować, mimo że nie jesteś flirciarska. Może z tego... Może nie będzie jakoś źle. Uuu.
Sul Sul.
Sul sul.
<laughs> Pięknie.
Washinoi Lonka.
Pochwal wygląd.
Funare. Sheems de Belfin.
Uuu, bardzo flirciarski się zrobił, okej.
Turinga.
On też ma różowy telefon. Chyba po prostu ma automatycznie taki telefon jak Ula. Dobra, flirtuj z nim jeszcze raz. Ale tamten koleś idź sobie. Serio?
Uh-huh.
Odważna gadka na podryw.
Oh. Multi-grow. Sanahoy Sambisi.
Ubite. <laughs>
Uuu.
Java.
<laughs>
Thanks Apanar. Chorbi Pumba.
Dobra. Zadaj ryzykowne pytanie. Poślij pocałunek.
Seneke Belindi.
Ah.
Mwah.
Ah.
Okej.
Rebna? Kalibna. Rek. Lara?
Flirtuj jeszcze raz.
Dunda.
A weź trzymaj go za ręce, może się uda. On w ogóle cały czas tańczy.
Hana Lanu. Gelbador.
Nie wyglądał na bardzo zaangażowanego w tę interakcję.
Oh.
Ale okej.
Washinoiba. Kunst. Nish Galumba.
Obejmij.
Fumba. Bofale Nardu.
Okej. Dobra, koniec na dzisiaj.
Sifubi.
Idziemy do domu. Pa!
Yova.
Trzeba, wiesz, trochę go tak podtrzymać w napięciu, nie? O, właśnie. Tak teraz wygląda dom bananów. Jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona, oprócz tego, że jest oczywiście bałagan wszędzie. Ale tak, tutaj jest taka... Z Gosi pokoju zrobiłam taką jakby siłownię. Tutaj jest tak w sumie... Pokój Bratomira się bardzo nie zmienił, ale jest taki pokój gościnny slash gabinet tutaj. No i pokój Uli, bardzo fioletowy. Nie, to nie jest twoje łóżko, Ula, to jest pokój gościnny, przecież właśnie powiedziałam. Ula.
Tu jest twoje łóżko, przecież ładniejsze jest. Czy ty tego nie rozumiesz? O, duchy wyszły, świetnie. Sama w takim nawiedzonym domu. A, jeszcze... O. Tak z zewnątrz teraz wygląda. A, zwierzok jest tutaj, nie zniknął. <laughs> Okna powymieniałam i w ogóle, także wiesz, wiecie, szmery bajery teraz. Pięknie. No dobra, to teraz sobie tam poję, potrenuję, coś tam porobi i nie, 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 nie. I właściwie czekamy do wieczora, żeby się umówić na randkę, nic specjalnego. Karol Bednarek do nas dzwoni, no i co? Czy pójdziesz ze mną na randkę? Nie wykąpałam się, ale okej. <laughs> Okej, jesteśmy na randce, no i co? Ula, mogłabyś się chociaż przebrać, jak się nie ten... O nie, nie, nie. Nie tak szybko. No dobra, i co masz nam do zaoferowania, Karolu? Bo jak na razie Wojtek trochę przeważa.
Shilo Panive Bima.
Dlaczego tutaj się umówiliśmy w ogóle w sklepie z ciuchami? Chcesz od razu jej ciuchy kupować czy coś?
Uh-huh.
Uważasz, że noszę nieładne ciuchy, Karol? O, siku mu się chce. Oczywiście. A ona potrzebuje zabawy i ona zamierza z nim flirtować. Ale to się chyba nie uda, jak on ma taki humor.
Oh.
Stumsig Salunga. Panave.
Chyba jednak nie. Okej.
Oh. <laughs>
Uuu.
Flari Alpa Limna Glenk.
No nieźle.
Minlet. Kiarba Uchima.
Dobra, zobaczmy, jak to się dalej potoczy. Nagle jest szczęśliwy.
Filpa.
Nie wiem, gdzie te siki jego poszły, ale okej.
Tanoba. Neeb. Ne.
Co jest?
<laughs> Oga.
Ech, dobra, wiesz co? Wiesz co? To i tak zaraz koniec randki.
Ah, Rokaba. Wixona Zarspa.
Możesz sobie popykać coś na telefonie, a on niech idzie sobie do łazienki. Serio?
Wow.
Ula! No nie, no... No to jest trochę za dużo, wiesz?
Sate Shamagra.
O Boże.
Rie.
O, pięknie.
Oh, Shyla.
Dobra, zróbcie razem coś, co daje zabawę. Ale tutaj nie można nic zrobić. Nie ma żadnego telewizora, ani nawet muzyki, nic. O!
Ula.
Nab.
No chyba trochę przesadziłaś. Wiecie, że lubi robić selfie.
Oh, Poden.
Nunkum.
Dobra, poprawcie sobie może relację tę taką, wiesz... No, serio? A ja wcale nie ma różowego telefonu, okłamali mnie.
Yanabi.
You to me.
Okej.
Whiff.
No cóż, to była całkiem niezła zabawa.
Anayunchi. Whip Sabatam.
Może kiedyś znowu do ciebie zadzwonię.
Yeesh double a Yule. Bido.
Okej. I teraz jest flirciarska.
Oh, Haven. Renef.
Ale nie, zaraz, przecież nie musisz do domu iść wcale. Halo. Chyba że on idzie. A, on idzie. No to ty też idź. Trudno, zmarnuje się. Wyślij flirciarskiego SMS-a. No to chyba najlepiej do Karola, z którym dopiero się co widziałaś. Ale musisz się przede wszystkim wykąpać. Nie, później. No dobra, ale teraz to możemy gdzieś pójść. Ula na razie nie pracuje, więc ma sporo czasu. Coś mówił o napiciu się. Okej. No, do pobliskiego baru może pójdziemy. Aha, teraz okej. No to może się przywitamy jakoś ładnie. O, obejmij go na powitanie. Dużo, dużo się przytulaliście już, więc okej.
Mino Chaza. Uh-huh.
Okay.
Limbo.
Dobra, też zamów jakiegoś drinka. Boże, co to za żółty beret?
Asa Parsip Sensei Chorib.
A, piękne.
Up. Flazzle Vilpa.
Szymon?
Yifka Bumzar.
<laughs> Serio? No nie.
Lim.
Przyszedł wypić żółtego drinka. A gdzie jest Karol? Poszedł sobie?
Ah.
No nie gadaj. Co? A nie jest tutaj? No nie, no poszedł sobie. No ja nie mogę. Co za debil. Boże, dobra, wiesz co?
Ampe. Moose like Jeffino. Limfia Zerpa. Lahoin Babame.
Umów się z Wojtkiem. Może na klify albo do ruin pójdziecie. Klify to ciekawy pomysł w sumie. To można sobie popływać i w ogóle. Okej, kurde, zimowe klify, ale spoko. Dobra, może rozpalmy sobie ognisko. Okej. Tutaj jest jakieś miejsce do siedzenia? Przy ognisku nie można siedzieć, ale bez sensu. Nie, no muszą być jakieś drewi... Aha, to rzeczywiście udało mi się wszystko. Nieważne. No dobra, na razie mamy gadać.
Oh, of course.
No. Co? No gdzie on idzie?
<sighs> Ja myślałam, że on do domu idzie. On poszedł spać? O Boże. No ja wiem, że jest dość późno, ale bez przesady, no. Wojtek, nie możesz wytrzymać jeszcze chociaż 2 godzinki? No ja nie wiem.
Nabakuza?
Koniec spania. A teraz mu się chce sikać. Ja nie wiem. A ona jest głodna. Dobra, to ty sobie popływaj. Nieważne, że jest ten. Nieważne, że jest chyba zamrożone w ogóle. Przynajmniej powinno być. Albo przynajmniej ekstremalnie zimne, tak żebyś tego nie przeżyła. Albo ledwo.
What?
Serio?
Susu.
<laughs> Przy tym śmierdzącym krzaku.
Oh.
Okej, poflirtowaliście sobie trochę, pogadaliście o śmieciach, fajnie.
Blurba. Say Pando. Jimna.
To jeszcze pochwal go
Gorba.
i obejmij. Tylko moglibyście pójść sobie od tego krzaka.
Issa, yeah.
No przecież się wysikałeś!
<laughs>
O Boże. A ona w tym stroju kąpielowym od mrożeń sobie się nabawi.
Zar.
No nic. To bardzo ciepła zima. Usiądź i porozmawiaj. To nie wiem, ożywiona rozmowa.
Navarro Watanini.
Eno Planar.
Okej.
Oh, Jarbin Decor.
Karenzi.
No dobra. I teraz
Open Base Wibs. Zarb's Canoe.
wtul się.
Mertz Defusha.
Może to sprawi, że będą flirciarscy? A. Jeszcze historię masz opowiedzieć. Porywającą historię możesz powiedzieć.
Wasabis. Zombu Monet. Impish.
Harfin, Harfin!
Bane.
Dobra, weź, bo jak się zesika, jak Bratomir ostatnio, będzie dopiero fajnie.
Bodhi Ape Quest. Deneve Nitva.
Nijelda.
Flirciarski to on nieprędko raczej będzie, skoro...
Uma.
Robna True.
no.
Wumshasiba.
Skoro jest taki bardzo nieswój. Daj mu się wysikać, mimo że dopiero co to robił.
Arpatuba. Quos.
Wadisa.
Może przebierz się. Jednak. A on zamierza iść się wysikać? Aha, okej. Srebrny medal. Ojej. No nie śpij tutaj. Albo śpi. Dobra, na tym zakończę, bo już jestem zmęczona. Strasznie dużo zachodu zawsze z tym szukaniem drugiej połówki. O Boże. Czy to w prawdziwym życiu też jest takie skomplikowane? No w każdym razie nadal w sumie jesteśmy w rozdarciu między Karolem a Wojtkiem. Jeszcze nie zdecydowałam.
Z kim się będzie Ula spotykać. Chociaż Wojtek wygrywa na razie, bo po prostu mają lepszą relację i lepiej idą im randki, mimo że musi sikać cały czas i w ogóle. No, ale poza tym oczywiście Ula nie spędzi do całej nocy, tylko zaraz ją wyślę do domu, tylko tak, no, nieważne. W każdym <laughs> razie to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że film wam się podobał i no, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jesteście, że nie zmuszam. I widzimy się w następnym. Pa!